Bardzo proszę o zabranie głosu pana Grzegorza Brauna, polskiego posła do Parlamentu Europejskiego, prezesa Konfederacji Korony Polskiej.
Barbarzyńcy, banderowcy, syjoniści, Epstein, elit, kompromaty.
Szanowni Państwo, to nie są przecież przypadki. To się wszystko łączy, spina. W ostatnich dniach Konfederacja Korony Polskiej znowu, chciałbym, żeby było inaczej, ale jako jedyna formacja polityczna parlamentarna zajęła stanowisko w sprawie projektu uchwały rządu w sprawie, cytuję, walki z antysemityzmem i wspierania życia żydowskiego w Polsce. Projekt uchwały rządu. A to jest nie tylko hańba. To jest nie tylko hańba, macie Państwo rację, ale to jest także i zdrada, i uwaga, to jest kryminał, to jest przestępstwo, dlatego że polskie prawo, chwała Bogu, ani na poziomie konstytucyjnym, ani żadnym innym nie przewiduje wydatkowania z budżetu państwa polskiego na potrzeby jakichkolwiek innych dowolnie wybranych, dowolnie wskazanych narodów. To po prostu jest przestępstwo. Państwo polskie jest polskie. Państwo polskie dla Polaków. Nie bójmy się tego słowa, szanowni państwo. A kto z waszych kieszeni wyciąga pieniądze, żeby je przesypać?
Pejsom.
Widzi pan, tak, euro, e, euro, tak, e, zastanawiam się, jak to zdefiniować, żeby tutaj za łatwo nie popaść w oskarżenie o jakieś straszne teorie spiskowe, ale widzicie Państwo, że to już nie żadna teoria, tylko to jest po prostu praktyka zubażania i zniewalania Polaków pod różnymi dziś przede wszystkim wojennymi pretekstami na pożytek, na użytek wszystkich dookoła. Co to jest wspieranie życia żydowskiego? No, tam gdzie życie żydowskie, tam na przykład śmierć Palestyńczyków. Więc czy wspierając życie żydowskie mamy być żyrantami, uczestnikami żydowskiego ludobójstwa na innych narodach? Bo to nie tylko Palestyńczycy. Tam, tam państwo położone w Palestynie zdążyło zbombardować pół tuzina okolicznych państw.
To dyskryminacja Polaków katolików.
Więc my mamy, my mamy być sojusznikami, mamy być wspólnikami tych zbrodni, zbrodni wojennych, zbrodni przeciw ludzkości. Nie gódźmy się na to. I zwróćmy uwagę, szanowni państwo, że wspieranie żydowskiego życia, jeżeli by, jeżeli by miało Jeżeli miałoby być usankcjonowane tą uchwałą i następnie być może jakimiś ustawami, no to będzie wspieranie wszystkiego, co się żywnie spodoba starszym i mądrzejszym, a przecież im się na przykład podobało cztery cztery siedem, czyli akt, postanowienie z kolei legislatywy amerykańskiej, które dla nas no po prostu w praktyce ma charakter rozbójniczego wymuszenia na narodzie polskim. To im się podobało. I teraz, i teraz wobec tego miałby być w Polsce oskarżony o antysemityzm każdy, kto przyjdzie na podobną manifestację, kiedy trzeba będzie znów zaprotestować przeciwko tym wymuszeniom. Czy ma być oskarżony o antysemityzm każdy, kto widzi, rozumie i właściwie ocenia dziki, rasistowski, satanistyczny dla każdego poczciwego człowieka, dla Polaka, dla katolika, tak, satanistyczny, bo rasistowski, a więc oparty na fałszywej antropologii umocowanej w fałszywej teologii kult talmudyczny. Czy Polacy mają być wszyscy zaangażowani przez takie decyzje rządu w promowanie, wspieranie talmudyzmu? Co to jest talmudyzm w praktyce, to właśnie w Gazie widzimy. To są czerwone plamy na bruku po palestyńskich dzieciach. To jest talmudyzm w praktyce. Jeśli ktoś myśli, że dla polskich dzieci jest przewidziany docelowo inny scenariusz, a to się myli. A to się myli, ponieważ talmudyzm jest to fałszywa nauka, mroczna, dzika, plemienna, rasistowska, która dzieli ludzi na ludzi i podludzi. I państwo do jakiej kategorii należycie z tej perspektywy? Do kategorii podludzi, gojów, istot człekokształtnych w istocie o charakterze bydlęcym, a nie człowieczym. Czy my mamy się na to godzić, żeby w Polsce z polskiego budżetu, z polskich kieszeni takie bezeceństwa i uwaga, także o charakterze przestępczym, o charakterze podżegania do przestępstwa, żeby były wspierane? Państwo polskie, z czego wszyscy jesteśmy radzi, chwała Bogu, jeszcze trzyma się cywilizowanego standardu, którym jest równość wobec prawa. I jest zabronione, jest zabronione i chwała Bogu, wydzielanie jakichś kast nad ludzi, jakichś ras panów, tak? Właśnie dlatego, że to jest państwo polskie, a nie państwo polsko, ukraińsko, żydowsko, eurokołchozowe. Póki to jest państwo polskie, to tego standardu możemy się trzymać. Kiedy starsi i mądrzejsi, czy z Brukseli, czy Berlina, Czy z Moskwy, czy z Waszyngtonu, czy z jakiejkolwiek innej stolicy, rozciągnął swoją władzę nad Polakami, wówczas szybko przekonamy się, że takie różnicowanie jest możliwe i przekonamy się, że Polacy przestali być gospodarzami we własnym kraju. Już przestają. I o to my się tutaj upominamy. I ta nasza, i ta nasza manifestacja pokojowa, szanowni państwo, mam nadzieję, że też wszyscy to dobrze rozumieją. To nie jest manifestacja pacyfistów. My nie żyjemy żadnymi urojeniami pacyfistycznymi. Nie. My, mam nadzieję, wszyscy radzibyśmy przychylić nieba Wojsku Polskiemu, Straży Granicznej, polskiej policji i bezpiece, byle tylko realizowały one polską rację stanu w trosce o polski interes narodowy. Nie jesteśmy pacyfistami. Jesteśmy narodem historycznie, tradycyjnie trzymającym się zdrowego rozsądku, a więc w potrzebie także walecznym narodem. Ale nie dopuśćmy do tego, żeby ta nasza cecha ułatwiła przeciwnikowi popchnięcie nas pod ciężarówkę z gruzem. Żeby ułatwiła przeciwnikowi poprzez oswojenie Polaków i rozegzaltowanie na potrzeby propagandy wojennej, żeby ułatwiła wpakowanie nas w kabałę, z której nie wrócimy w jednym kawałku. Polska jak pójdzie na wojnę, nie wróci w jednym kawałku.